Do mecenas Rafał Czarkowski, dyrektor klubu Rafał Gajewicz. Zaczniemy od spraw sportowych, panie przewodniczący.
Yy, tak, zacznijmy od spraw sportowych. Yy, generalnie parę spraw tutaj jeszcze innych też chcieliśmy poruszyć. Zacznijmy od, yy, od sportowych. Yy, no w sobotę yy, skończyliśmy sezon zasadniczy. Yy, no wydaje mi się, że, że, że bardzo dobrym meczem. Yy, że w sumie mecz był dobry, był ciekawy, kibice naprawdę mieli dużo emocji. No szkoda, że zabrakło tej kropki nad i i, i tego awansu do, do play-offu. Yy, byśmy mieli troszeczkę spokojniejszą głowę. Natomiast chciałem powiedzieć, że, że te rozgrywki się nie kończą jeszcze, że te rozgrywki będą trwały do końca. Takie jest stanowisko P L K. Były projekty różne, że, że jeśli będzie przewaga jakaś tam, to po prostu nie będziemy grali. Nic takiego nie będzie miało miejsca. Są, są do wypełnienia umowy zarówno ligi z, z Tauronem, również nasze umowy ze sponsorami na, na świadczenie usług reklamowych, także te mecze wszystkie będą do końca. I nie są to mecze o pietruszkę, tak jak tam nieraz się spotykam z jakimiś takimi podsumowaniami, że to w zasadzie się o nic nie gra. Wydaje mi się, że, że różnica między tymi zespołami, które są w ósemce na pozycjach siedem, osiem i tutaj dziewięć, dziesięć są tak małe, że w dalszym ciągu te mecze będą atrakcyjne. My chcemy również do tych meczów podejść bardzo prestiżowo, bo dla nas, jako dla Beniaminka, to jest naprawdę duża różnica, czy zajmiemy dziewiąte miejsce, czy, czy miejsce jedenaste. To w kontekście tego, co, co się przez ten sezon udało zrobić, to uważam, że tak jak dobre wrażenie pozostało po meczu z Polpharmą, tak powinniśmy dalej, dalej to, to wrażenie i, i ten ocenę drużyny zostawić pozytywną zarówno w mediach, jak i, jak i wśród kibiców. W związku z tym też byłem dzisiaj na spotkaniu z zawodnikami i też im przedstawiłem, jakie jest stanowisko naszego klubu. Walczymy do końca, walczymy o to, żeby jak najlepiej się zaprezentować. Te drużyny są na zbliżonym poziomie, także mecze, mecze w dalszym ciągu powinny być, być atrakcyjne, a, a, a te mecze, które były do tej pory w Zielonej Górze, większość z nich, oprócz tam no, z Czarnymi czy, czy być może z Poznaniem, które, które były w naszym wykonaniu słabsze, to jednak przyciągały tutaj kilka tysięcy osób na halę i chcemy, chcemy też ten poziom i to zainteresowanie zostawić wśród kibiców. Dla nas, jako Beniaminka, jest to, tak jak wspomniałem, ważne również w kontekście przygotowań organizacyjnych do nowego sezonu.
Ten sezon w sumie ta liga jest i tak krótka, bo to dwadzieścia dwa mecze w rundzie zasadniczej to, to jest, to jest liga rzadko spotykana, rzadko spotykana. To od przyszłego sezonu zmieni się na pewno. Tych meczów będzie, będzie więcej, ale o tym powiemy sobie może chwilę, chwilę później. Także chciałbym podkreślić, że, że, że dla klubu i, dla, i, i cel, jaki został postawiony, to to jest, to jest obrona tego dziewiątego miejsca. I wydaje mi się, że jak na Beniaminka, jeśli to, to się uda, to, to ten plan minimum, szkoda, że nie większy, bo apetyty oczywiście mieliśmy większe i, i państwo, i my mieliśmy, mieliśmy większe, ale jest to też taki rok, rok nauki i dla nas, i, i dla zespołu, i, i, i po prostu też uczymy się oceniać poziom też zawodników, którzy przyjeżdżają i na tryouty, czy, czy, czy później ich dokoptujemy do, do drużyny. To też trzeba, no, trzeba też mieć w, w swojej głowie umiejętność oceniania tych zawodników pod, pod kątem właśnie Ekstraligi, bo jak Państwo widzicie, no, w końcówce wyszło, wyszło brak doświadczenia, wyszedł brak tej takiej siły, siły fizycznej pod koszami, to, to w sumie zdecydowało. Ale myślę, że to, co podsumowanie oczywiście zrobimy na koniec sezonu, ale to, co do tej pory zrobiliśmy i tutaj na hali, i, i poza halą, wśród młodzieży generalnie to, że zrobiła się moda na koszykówkę, to nie możemy teraz, że tak powiem, te rozgrywki play-outu sprowadzić do, do czegoś niechcianego, czy czegoś, co nie ma znaczenia, bo to ma znaczenie. Naprawdę wiele, wiele spotkań z młodzieżą, chociażby ostatnie trzydniowe spotkanie w Przylepie było naprawdę fantastycznym wydarzeniem, o którym troszeczkę mało wydaje mi się w mediach, bo to jest, naprawdę było bardzo ważne. osiemdziesięciu ponad dzieciaków i, i chłopcy i dziewczyny ćwiczyły po trzy, trzy godziny dziennie koszykówkę i to pod patronatem naszym byli nasi zawodnicy, było uroczyste otwarcie, także to naprawdę było, była bardzo fajna impreza i myślę, że, że została ta koszykówka zaszczepiona wśród młodzieży. Dlatego też te rozgrywki w dalszym ciągu jest to Ekstraliga i w dalszym ciągu chcemy, chcemy tak to traktować, nie umniejszając tego, że, no, że walczymy o to dziewiąte miejsce, bo to w tej chwili jest dla nas tak samo ważne, jak i, jak i awans do ewentualnie do ósemki. To by było z tych spraw sportowych, yy, chociaż do tego jeszcze trzeba by dołożyć yy, kontuzję Chrisa Burgessa. Jego na pewno w tym sezonie już yy, na parkietach nie zobaczymy. Ta kontuzja jest no, bardzo poważna. Yy, Wczoraj zrobiliśmy wszelkie badania.
które można było tutaj przeprowadzić, i rezonans, i tomograf, i, i konsultacje lekarskie. Wychodzi na to, że po prostu to badanie, badanie tomografem wykazuje, że jest złamanie powierzchni stawowej części kłykcia bocznego kości piszczelowej. I to reszty nie będę czytał, bo jest tak skomplikowane, że to, że to troszeczkę bez sensu. Także jest to uraz poważny i, i na pewno jego przerwa, przerwa w koszykówce będzie, będzie dosyć długa. No szkoda, że tak się stało, bo, bo też ma podpisany, podpisaną umowę na grę w, w Puerto Rico i, i, i to jest i, i dla niego wielki problem i, i no dla nas też oczywiście jakiś to problem, problem jest. No niestety tak się stało w tej całej akcji podkoszowej. No, dobrze, że tak szybko go zdjęliśmy po ponownym wejściu, bo to mogłoby się skończyć rzeczywiście jeszcze, jeszcze gorzej. To tyle, jeśli chodzi o Chrisa Burgessa.